Witam Was w ten piękny czwartkowy wieczór lub też jak kto woli, bo już jest dosyć późno, w tą piękną czwartkową noc. Chcę Was zabrać w pewną podróż. Zamknijcie oczy, swobodnie oddychajcie, nabierzcie powietrze do płuc, oddychajcie powoli, zamknijcie powieki, odliczajcie powoli do 15. Odliczając do kwartetu, czyli do 15, swobodnie oddychaj. Pozwól swojemu ciału oraz umysłu się zrelaksować. Postanowiłem, że zabiorę Cię dzisiaj w trochę odmienną podróż. Poczuj się swobodnie, poczuj się wolny, uwolnij się od wszelkich swoich negatywnych myśli. Oddychając, spójrz i podziękuj za to, co dzisiaj przeżyłeś. Podziękuj. Jeżeli jesteś wierzący, podziękuj Bogu. Wyobraź sobie coś pięknego. Może to być wspomnienie na przykład z dzieciństwa. Zamykając powieki podczas odliczania wyobraź sobie moment, w którym byłeś naprawdę szczęśliwy. Pozwól, aby trochę unieść się poza może nie do końca stan świadomości, ale leżąc oddychaj swobodnie, zamknij powieki i ciesz się po prostu tym, co dzisiaj przeżyłeś. Zrelaksuj się, pozwól, aby twoje mięśnie uwolniły się od napięcia. Leż swobodnie i nie walcz także ze swoimi emocjami. Kieruj je ku dobrej stronie. Pozwól swojemu ciału i umysłu odpocząć. Poczuj się wolny, bo jesteś wolny mimo wszystko. Bardzo możliwe, że dzisiaj ciężko pracowałeś, a ja chcę dać Ci nagrodę po Twojej pracy, czyli odpoczynek, czyli nie walcz sam ze sobą, daj się zabrać w tą podróż, zamknij swoje powieki i jeszcze raz głęboko oddychaj. Powtórzmy to. Leżysz, zamykasz powieki, liczysz do 15, swobodnie oddychasz, zapominasz wszystko o swoich troskach, leżysz swobodnie, czujesz, jak napełnia cię spokój i relaks, jak twoje mięśnie tracą napięcie, a ty czujesz się szczęśliwy. Gdy leżysz tak swobodnie z zamkniętymi powiekami, coraz głębiej, ale spokojniej oddychasz. Czujesz się, jakbyś unosił się nad obecną powierzchnią. Czujesz się wolny, zrelaksowany i szczęśliwy.
Ta podróż ma na zadaniu ci pomóc. Nie walcz z nią. Daj się uwolnić od swojego stanu lęku, napięcia, niepokoju, trosk i obaw. Oddychaj coraz głębiej i powtórz oddychanie spokojnie, ale coraz głębiej. Czujesz, jak twoje powieki stają się coraz ciężejsze, lecz to nie stanowi dla ciebie problemu. Leżąc, czujesz się coraz lepszy, lepszy, ale zarazem czujesz spokój i ukojenie. Leżąc swobodnie, głęboko oddychasz, lecz nie stanowi to dla ciebie żadnego problemu. Leżąc swobodnie, oddychasz, a twoje myśli kierują się tylko i wyłącznie ku pozytywnym aspektom twojego życia. Przypomnij sobie wyłącznie tylko pozytywne zdarzenia. Poczuj radość, śmiech, szczęście. Może to być zdarzenie z dzieciństwa. Poczuj, jak radość wypełnia całość twojej osobowości, twoją duszę, serce i umysł. Pozwól, aby te pozytywne myśli natchnęły cię. Zrelaksuj się. Analizuj. Przeżywaj dokładnie. Pamiętaj tylko i wyłącznie pozytywne aspekty. Nie daj się zwieść sztuczkom, które będą kierowały cię ku negatywnym emocjom i zdarzeniom. Staraj się kierować zawsze ku dobru, ku szczęściu, ku spokoju. Kolejnym etapem naszej wędrówki będzie oczyszczenie. Gdy już osiągniesz stan, w którym będziesz myślał tylko i wyłącznie o pozytywnych sferach swojego życia, postaraj się wyprzeć wszystko, co dzisiaj lub w ciągu ostatnich kilku dni było negatywne. Zrelaksuj się, wypieraj, poczuj szczęście, odrzuć smutek, żal i ból. Poczuj się spełniony i zadowolony. To jest Drugi i przedostatni etap wędrówki. Oczyść swój umysł z negatywnych emocji, zaś swoje ciało z negatywnych napięć. Pozwól się zrelaksować. Uspokój się, jeżeli musisz, to powtórz ćwiczenia oddechowe. Nie otwieraj pod żadnym pozorem powiek. Czuj się spełniony. Spokojnie leż, czując, jak otula cię noc, jak otula cię spokój. Nie czujesz żadnego napięcia, żadnej złości, ani żadnej negatywnej energii, a swoim umysłem kierujesz się tylko ku pozytywnym aspektom swojego życia. Kolejnym etapem naszej wędrówki będzie przebudzenie. Powoli wracasz, wracasz, odliczając także do 15. Czujesz, jak powoli wracasz do naszej codziennej rzeczywistości. Jesteś coraz bliżej, coraz bliżej, jednak twój umysł jest jasny i klarowny. Jesteś uwolniony od negatywnej energii. Jesteś szczęśliwy. Dobrze spałeś. Jesteś zadowolony, wypoczęty i gotowy do działania. Odrzuciłeś wszystkie negatywne aspekty, które ci się przytrafiły. Jesteś niezakłócony żadną negatywną energią. Jesteś szczęśliwym człowiekiem. Powoli wracasz i teraz odliczam do 4. Raz, dwa, trzy, 4. I teraz się budzisz. Jesteś pełen energii, szczęśliwy, zadowolony i wypoczęty. I kończąc, mam nadzieję, że pomogłem Ci chociaż trochę. Do usłyszenia w następnym nagraniu.